Spróbuję wyczarować trochę wiosny na stół, na przekór temu, co jest za oknem. Przygotuję roladę szpinakową z łososiem. Potrzebne nam będą do tego jajka, szpinak, koperek, cytryna, sól, pieprz, gałka muszkatołowa, serek almette, chrzan i wędzony łosoś. No to zaczynamy. Najpierw ubijam białka. Pianę na moment przekładam do innego naczynia. Teraz dodajemy dwieście gram szpinaku, cztery żółtka i miksujemy. Masę szpinakową przyprawiamy pieprzem, gałką muszkatołową, solą i sokiem z cytryny. Dodajemy wcześniej ubitą pianę z białek i znów miksujemy. Masę przelewam na blachę i rozprowadzam kopystką. Przygotowaną masę wkładamy do rozgrzanego piekarnika. Po wyjęciu z piekarnika przerzucam sobie na przygotowaną czystą ściereczkę i powoli odklejam papier. Pozostawiam do ostygnięcia, a w międzyczasie przygotowywuję masę. Koperek, teraz serek i chrzan i miksujemy. Masę wykładamy na ciasto i rozprowadzamy ją równomiernie.
Plastry łososia nakładamy równomiernie na roladzie i zawijamy roladę. Roladę dociskam sobie ściereczką, żeby mi się ładnie skleiła i przekładam na folię aluminiową. Szczelnie zawijam i odkładam do lodówki na dwie godziny, a potem to już mogę życzyć smacznego. Wygląda pysznie, mam nadzieję, że będzie podobnie smakować. Pyszne.